Cześć dzieci, cześć rodzice! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Echo Kids Online. Mamy nadzieję, że dzisiaj macie się wszyscy świetnie i że tęskniliście za nami troszeczkę. Dzisiaj będziemy inspirować Was na temat głębi. Zachęcam Was, dzieci i rodzice, abyście gdziekolwiek jesteście, czy to w domu, czy na spacerze, po obejrzeniu Echo Kids porozmawiali razem o tym, co dzisiaj usłyszeliście. Zanim przejdziemy do słowa, zapraszam Was do zabawy przed Waszymi ekranami.
Jak głęboka jest głębia? Panie, przenikasz i znasz mnie. Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Choć jeszcze nie ma słowa na języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Oceany są pięknymi, wspaniałymi i tajemniczymi miejscami. Przynajmniej dla nas. Bóg oczywiście wie o nich wszystko. Pomimo że oceany pokrywają ponad 70% powierzchni Ziemi, zbadaliśmy je tylko w około 5%.
Głównie z powodu ich głębokości. Średnia głębokość oceanu wynosi 4 kilometry. Niektóre obszary oceanu są tak głębokie, że naukowcy nie byli w stanie ich zbadać. Jednak to, co zbadali, doprowadziło do kilku niesamowitych odkryć, takich jak gigantyczna ryba samogłów, która może ważyć nawet 2 tony. Anoplogaster, którego kły są przerażające. Psychrolutes marcidus, która wygląda jak, cóż, 30-centymetrowa klucha różowej mazi. Naukowcy uważają, że miliony gatunków wciąż czekają jeszcze na odkrycie w głębinach morza. I nawet jeśli nie znamy jeszcze wszystkich tajemnic głębi oceanów, możemy ufać, że Bóg o nich wie. Bóg zna też wszystkie tajemnice największych głębin twojego umysłu. On zna każdą myśl, zanim nawet powstanie w twojej głowie. Tą dobrą i tą nie aż tak. Bóg rozumie, że czasem zła myśl się pojawi, nawet jeśli tego nie chcesz. Nie poddawaj się i nie zniechęcaj. Jednak nie podążaj też za złymi myślami. Pochwyć je i poddaj w posłuszeństwo Chrystusowi. Może to być trudne do zrobienia, ale poproś Boga o pomoc. Wiesz przecież, że On ci w tym pomoże. Panie, Ty wiesz o mnie wszystko. Znasz każdą myśl, która powstaje w moim umyśle. Pomóż mi uchwycić złą myśl, która pojawia się w mojej głowie i zamiast niej wypełnij mój umysł myślami o Tobie.